Cześć!
Cześć!
Dzisiaj powiemy Wam, pokażemy, co byśmy chciały przeczytać w ramach akcji Listopad z literaturą faktu, czyli Nonfiction November. I to jest akcja, która już siódmy rok jest organizowana na światowym BookTubie. Akcję rozpoczęła Olive z The Book Olive i Wam też wkleję link do filmiku, który jest takim wprowadzeniem do tegorocznej akcji. Teraz już tam też wiele innych osób nagrywających filmiki na BookTubie się włączyło do tej akcji. I też z reguły co roku są różne hasła, jakby takie wyzwania, które są takim jeszcze dodatkowym elementem tej zabawy. Oczywiście, żeby wziąć udział, to wystarczy przeczytać jedną książkę z literatury faktu w listopadzie, no ale można się bardziej tam pobawić i powymyślać coś do tych kategorii. W tym roku kategorie to kolekcje, przemysł, styl, no i taka czwarta kategoria, która w tłumaczeniu jest trochę problematyczna, bo to jest treatment. Tylko że treatment w przetłumaczeniu na polski może być traktowaniem, czyli jak na przykład, nie wiem, są traktowane osoby z jakichś grup społecznych, ale też może być na przykład leczeniem i może też dotyczyć właśnie jakichś kwestii zdrowotnych na przykład.
Mhm. Mhm.
No ale ja nie będę się tutaj bawiła w kategorie, zobaczymy w ogóle, czy mi się uda i co uda mi się przeczytać. Nie wiem jak ty, ty masz chyba bardziej konkretne plany na ten miesiąc.
Mhm. Tak, bardzo konkretne, ale zastanawiam się, o co chodzi z tymi kolekcjami.
No, one też tam tłumaczą, że te hasła mają być z założenia jak najszersze, żeby każdy mógł sobie też luźno interpretować, że to może być na przykład książka, która jest w Twojej kolekcji od dawna, albo jest o kolekcjonowaniu jakichś rzeczy, albo jest częścią jakiejś kolekcji, albo coś takiego. Także to naprawdę są takie, wiecie, luźne skojarzenia.
Okej. Dobrze. To ja Wam pokażę reportaż najnowszy Ewy Winnickiej, Greenpoint, Kroniki Małej Polski. Jest to <laughs> kolekcja opowieści imigrantów, ludzi, którzy wyjechali do Stanów Zjednoczonych i tam ich losy bardzo różnie się potoczyły. Zaczęłam już czytać i od razu muszę Wam powiedzieć, że książka jest znakomicie napisana, więc czyta się fantastycznie. Ewa Winnicka, wiadomo, standard. <laughs> Natomiast wydaje mi się, że tych historii tutaj będzie bardzo dużo. A jak jest czegoś dużo, to mi potem jest trudniej zapamiętać wszystko, nie mieszać tych opowieści. Więc wydaje mi się, że może wolałabym mniej, a właśnie pogłębione, poszerzone niż właśnie po prostu tak jakoś bardzo, bardzo dużo. Ale jestem na początku, przeczytam całość, to Wam powiem więcej. Temat imigracji, oczywiście jeden z moich ulubionych tematów i bardzo się cieszę, że mam tą książkę.
Mhm. Ja mam przed sobą trzy książki, ale naprawdę nie wiem, jak to będzie. Jedną z nich jest książka Kowalska, ta od Dąbrowskiej, Sylwii Chwedorczuk i tę książkę czytała już moja mama i bardzo jej się podobała. I to jest, no, można chyba powiedzieć, że autobiografia Marii, Boże, nie Marii Dąbrowskiej, tylko właśnie Anny Kowalskiej, która była wieloletnią partnerką Marii Dąbrowskiej, oprócz tego, że miała też męża i dzieci, czy córkę. I była też bardzo znaną postacią w kręgach literackich tamtych czasów. Tak tutaj mamy też w tle przedwojenny Lwów i środowisko właśnie literackie Lwowa, później czasy wojny, później czasy odbudowy Wrocławia, jakby <clears throat> tam odradzającego się po wojnie Wrocławia, właśnie relacje pomiędzy Dąbrowską a Kowalską, która zachowała się też w korespondencji, które między sobą prowadziły. Mojej mamie się bardzo podobała i jestem jej bardzo ciekawa. Zresztą widziałam też sporo takich pozytywnych opinii na jej temat.
Tak, no ja też pamiętam. Mhm.
Piszcie, jeżeli czytaliście, czytałyście.
Dobrze. I druga książka, kolekcja również.
Ja się uwzięłaś na tę kolekcję.
<laughs> Zainspirowała się po prostu słowo klucz. To Liderzy, 30 inspirujących rozmów z największymi liderami naszych czasów. Więc no właśnie, są to liczne rozmowy z osobami, które myślę w większości wszyscy znają, typu ci z okładki, czyli Bezos, Gates, Oprah Winfrey. Ale nie tylko. Są też tutaj rozmowy z politykami, byłymi prezydentami, prezesami różnych znanych firm. Na przykład, już przeczytałam 3/4, <laughs> więc mogę Wam trochę powiedzieć. Bardzo mi się tutaj podobały rozmowy z kobietami, które stoją na czele znanych firm, na przykład prezeską Firmy od zbrojeń, no jest właśnie kobieta, tak, która zarządza tak firmą, która sprzedaje między innymi Polsce F-16 i wszystkie te różne samoloty, czołgi, bez których moglibyśmy żyć.
Why not?
<laughs>
Moglibyśmy to na przykład przeznaczyć na edukację.
Albo na podwyżki dla pielęgniarek, lekarzy.
Albo na służbę zdrowia.
No ale co tam,
Tak, zasiłki opiekuńcze. <laughs>
samolotów nigdy za wiele. Dobrze, ale pomijając to, bardzo mnie tutaj ciekawiły właśnie te historie, jak te osoby znalazły się na tych stanowiskach, jaka była ich droga życiowa.
Mhm.
I mam takie wrażenie, że w zasadzie dominują pewne skrajności.
Hmm.
Albo te kobiety pochodziły z rodzin wielodzietnych, były wychowywane na przykład przez samotną matkę i miały jeszcze czworo rodzeństwa, więc po prostu gdzieś tam od najmłodszych lat uczyły się samodzielności i <laughs> zarządzania domem i takie rzeczy. Albo z drugiej strony jak Melinda Gates, której ojciec był inżynierem pracującym przy startach Apollo. I tak, rodziny były bardzo zamożne i ta historia właśnie rodziców z doktoratami wykształconych była bardzo długa.
Mhm. No. Bogaty kapitał społeczny.
No, dokładnie. Także mam właśnie wrażenie, że takie skrajności dominują. Albo tak, albo tak. Natomiast ta część odnośnie polityków trochę mnie nudzi. Mam wrażenie, że te historie są trochę takie mniej ciekawe, takie trochę streszczenia właśnie po prostu kariery zawodowej. Natomiast podobają mi się te rozmowy, ponieważ nie wiem, czy czasami się, czy kiedykolwiek się zastanawialiście, jak to jest na przykład po prostu prywatnie być prezydentem, już poza tymi decyzjami wszystkimi, jak to jest, wiecie, tak po ludzku, jak się czuje taki człowiek.
Mhm.
I tutaj na przykład jest właśnie taka wspólna rozmowa z Billem Clintonem i z George'em W. Bushem. <laughs> No, tak, natomiast powiem Ci, właśnie tutaj pada takie pytanie do nich obu, z czego jesteś najbardziej dumny jako prezydent, tak, twoje osiągnięcia.
<laughs> Mój ulubieniec. Okej.
No i Clinton opowiada, że kiedy on zostawiał prezydenturę, to Ameryka miała największą nadwyżkę budżetową od dawna, społeczeństwo było zamożne, spokojne i tak dalej, nie? A co Bush odpowiada? No, że on jest najbardziej dumny z tego, że jego córki go kochały. <laughs> Więc
Wciąż, pomimo tego, co robi. <laughs>
to chyba w domyśle właśnie. Więc tak.
Okej.
<laughs> No, dlatego polecam. Ja sobie czytam właśnie te wywiady, kiedy nie mam jakiejś ochoty właśnie śledzenia jakiejś fabuły takiej, wiecie, jak w powieści czy coś, tak sobie po prostu z doskoku po nie sięgam.
Mhm, mhm.
Natomiast są bardzo fajne.
Mhm.
I to tyle.
To ja Wam pokażę jeszcze dwie książki, które gdzieś tam właśnie z tyłu głowy mam, myśląc o listopadzie z literaturą faktu. I pierwsza z nich to jest książka, którą ja już Wam kiedyś pokazywałam i to jest reportaż Potosí, Góra, która zjada ludzi, Andera Izagirre, czyli historia, reportaż z Boliwii, z Cerro Rico właśnie, czyli Bogatej Górze, która no jeszcze w czasach kolonialnych stała się, zresztą jest wciąż chyba największą kopalnią srebra na świecie, o największych złożach i od czasów kolonialnych srebro było tam wydobywane, później jeszcze cyna, ale i historia, która właśnie, tak jak tutaj w podtytule mamy, zjada ludzi, dlatego że tam też było bardzo wiele wypadków, zresztą no, takich trudnych historii górników, którzy tam przyjeżdżali w poszukiwaniu pracy, później musieli, kiedy koniunktura była inna <laughs> na surowce i rentowność kopalni spadła, musieli na przykład uciekać gdzie indziej. Jestem tego bardzo ciekawa. No, zobaczymy, czy się uda. A druga książka to jest książka, o której też już słyszeliście na tym kanale, to jest Dziobak literatury, reportaże latynoamerykańskie pod redakcją Beaty Szady i to jest zbiór reportaży, który Natalia już czytała. I też pomyślałam sobie o tej książce, dlatego że ona w tym miesiącu jest dostępna za darmo do przesłuchania i chyba przeczytania, bo i audiobook, i e-book jest w aplikacji czytaj.pl. I czytaj.pl chyba co roku teraz właśnie w listopadzie organizuje taką akcję, że udostępnia 12 książek, wydaje mi się. No tam trzeba zeskanować jakiś QR kod albo mieć aplikację, nie wiem, na razie jeszcze się nie interesowałam, jak to <laughs> wygląda z strony technicznej. No ale tak pomyślałam, że skoro byłaby do przesłuchania w audiobooku, no to pewnie łatwiej by mi było po nią sięgnąć, bo ja ostatnio lubię audiobooki. Ale mam wiele książek takich, wiecie, które chciałabym przeczytać. Ostatnio też widziałam na Instagramie u Olive Book z Tobą bardzo ciekawą opinię o książce Kto zjadł pierwszą ostrygę? Bardzo mnie to też zaciekawiło. Takie nieoczywiste historie o ludziach, którzy po raz pierwszy coś zrobili, właśnie na przykład zjedli pierwszą ostrygę albo pewnie zaparzyli pierwszą kawę przez przypadek totalnie. I o.
Ja się dzisiaj trochę spóźniłam do Dagmary, bo właśnie mieliłam sobie <laughs> ziarna kawy rano i musiałam.
Trzeba było mówić, co ja bym Ci tutaj poczęstowała. Wczoraj akurat paczka świeżej kawy przyszła do mnie.
Następnym razem może.
Widzisz, widzisz.
Dobrze. Dajcie znać, jakie są Wasze plany na Nonfiction November. Czy w ogóle będziecie czytać literaturę faktu, czy nie. No.
Tak.
Pa!
Pa!